No ten rok jest szczególny. Rozpoczęcie roku będzie troszeczkę inaczej wyglądało niż zwykle, mniej uroczyście. Chcemy tylko uroczyście przywitać uczniów klas zerowych i pierwszych, natomiast pozostałe klasy od drugiej do ósmej będą mieli osobiste spotkania z wychowawcami w klasach, w których będą przekazane informacje dotyczące procedur bezpieczeństwa, planu lekcji, tego, co się wydarzy w najbliższych dniach. Cieszymy się bardzo, że wracamy w systemie stacjonarnym, bo jednak nauczanie na odległość przysporzyło wiele trudności zarówno rodzicom, uczniom, a także nauczycielom. Musieliśmy się w szybkim tempie przestawić na różne inne formy i metody pracy. Yy, Przygotowani jesteśmy do tego, żeby przyjąć dzieci, mimo tego, że szkoła jest duża, pięciuset uczniów, którzy yy, przyjdą do szkoły jednego dnia. Yy, Mamy zabezpieczoną szkołę w środki dezynfekcji, dezynfekatory, yy, mamy też procedury, znamy te procedury. Oczywiście będziemy je w najbliższych dniach w jakiś sposób testować, czy są prawidłowe, czy trzeba coś zmieniać. Chcemy, żeby było normalnie w szkole, mimo tych wszystkich obostrzeń. To, co przykazało nam ministerstwo w formie wytycznych, zastosowaliśmy w tej szkole w takiej ilości, ile było to możliwe. Jestem po spotkaniu z rodzicami, również przedyskutowaniu procedur. Rodzice również chcą, żeby szkoła stała się normalna, żeby nie przesadzać z pewnymi sprawami, ale też chcą bezpieczeństwa dla dzieci.